Koniec notatki.
W Kyoto. Słysząc kukułkę, tęsknię za Kyoto.
Co?
Odpocznij. Później przyjdzie do ciebie doktor.
Chodź do mnie. Czekam na ciebie. Przyjdź.
Wiadomość z ostatniej chwili tylko w WNS News. Saburo Arasaka wrócił do żywych i ogłasza zmartwychwstanie w ciele swojego syna. Saburo został zamordowany kilka miesięcy temu. Okazało się jednak, że zapis jego osobowości został uprzednio skopiowany. Użyto go następnie do nadpisania świadomości jego syna i dziedzica Yorinobu Arasaki. Piorunującą informację przekazano dziś na konferencji prasowej.
皆さん、いらっしゃ。祖父はよく、枯れ落ちた花は枝に戻らないと言っていました。人は誰も物心ついた瞬間から死を恐れるものです。ついに人類最大の恐怖が克服されました。私、サブロー・アラサカは今、息子の体を使い、皆さんの前に立っています。私はかつて頼信に生を与えました。彼は愛する父のためにそれを返してくれたのです。私のいない間、頼信は会社を変革しようといくつかの決定を下しましたが、これは過ちでした。私の指揮のもと、荒坂社は元の姿を取り戻します。
決して揺らぐことのない強い荒坂が帰ってくることを約束いたします。ご清聴ありがとうございました。
Nie ulega wątpliwości, że to historyczny dzień. Dziś technologia spełniła puste obietnice składane przez religię. Saburo Osama, Makoto ni Omeda.
Proszę przygotować się do pomiarów.
A dzień dobry. I mam dobre wieści?
Czeka nas seria badań. Proszę nie opóźniać procesu. Badanie płatu ciemieniowego. Należy użyć skanera Kiroshi i przeczytać wyświetlony tekst.
To widowisko, powiada? Warto było zobaczyć, jak to dusza swoje życie wybierała. Można było widzieć i taką, co budziła litość, i widzieć śmieszną i podziwu godną.
Wystarczy. Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę. Proszę podłączyć się do urządzenia. Rozpoczynam badanie mechanizmu tworzenia reprezentacji nadrzędnych. Pacjent gotowy do testów.
Co to za urządzenie?
Mierzy reakcję źrenicy oka.
Mechanizm tworzenia reprezentacji? O co chodzi?
Chirurgia engramów wiąże się z ryzykiem powstania zaburzeń osobowości. Trzeba je zidentyfikować.
Na czym polegają te testy?
Kalibracja urządzenia. Należy zareagować na podane słowo kluczowe. Szybko i bez zastanowienia. Podróż.
Życie.
Dom.
Miasto.
Wróg.
Arasaka.
Zasady.
Johnny.
Zdrada.
Ja.
Plantacja kukurydzy. Jak okiem sięgnąć, widać tylko falujące zboża. Słońce oślepia, łodygi roślin rozstępują się na boki. Za nimi zaczyna się obszar, przez który przejechał automatyczny kombajn.
O co chodzi w tym teście?
O zbadanie empatii. Upał powoduje suchość w ustach. W ziemi znajduje się gniazdo gryzoni. Maszyna rozorała miękką glebę. Widać ślepe noworodki polnej myszy skupione wokół przeciętego na pół ciała matki. Układ jest symetryczny. Przypomina rozetę. Usta zaczyna wypełniać ślina.
Coś ze mną jest nie tak?
Ziemię stopniowo przykrywa cień. To pierwsza tego roku deszczowa chmura. Tak. Pomiary zakończone.
I co pokazał test?
To się dopiero okaże. Test funkcji motorycznych. Należy wejść na bieżnię. Badanie funkcji motorycznych. Proszę podłączyć się do urządzenia.
A to badanie?
Należy iść, stopniowo zwiększając tempo marszu.
Jak mi idzie?
Proszę oszczędzać oddech. Prędkość większa o 3 jednostki.
Kurw!
Wstań. Nie możesz tu zostać.
N54 News. Dobry wieczór, Night City. Świat nie może się otrząsnąć z szoku po tym, jak Saburo Arasaka został przywrócony do życia, co należy podkreślić, w ciele swojego syna Yorinobu. List protestacyjny w tej sprawie wystosowały organizacje stojące na straży praw człowieka, religijni przywódcy i szefowie 100 największych korporacji.
Jest przejawem pychy, owocem technokratycznej arogancji i dowodem zupełnego upadku moralności.
Nasze stanowisko jest jasne. Przejęcie sterów korporacji przez Saburo Arasakę dokonało się z pogwałceniem prawa. Stosowne wydaje się przeprowadzenie międzynarodowego arbitrażu, aby...
To jest otwarcie puszki Pandory. Czy naprawdę chcemy żyć w świecie, w którym bogaci są nieśmiertelni? Gdzie mogą odebrać słabszym od siebie wszystko, nie tylko ich osobowość, ale także ich ciało?
Odpowiedź Saburo Arasaki nie pozostawia wątpliwości i nie zamierza się ugiąć pod żadnym naciskiem krytyki.
荒坂社内部の出来事に関して外部の方々にとやかく言われる筋合いはありません。生を受けることに許可が必要ない以上、よみがえることも同様であると考えるべきです。私が息子を殺めたなどという主張は事実無根。法的根拠もありません。合意の上での身体の譲与は一種の寄付に分類することができ、殺人には到底値しません。殺人の条件は生物学的な死です。見ての通り、
Proszę przygotować się do pomiarów.
A gdzie wyniki poprzednich badań?
Jeszcze nie skończyliśmy. Dzisiaj zaczynamy nową serię.
Dobra, załatwmy to szybko.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę. Następne badanie. Należy podpiąć łącze osobiste. Badanie mechanizmu tworzenia reprezentacji nadrzędnych. Pacjent gotowy do testów.
Dlaczego nie mogę ułożyć tej jebanej kostki?
Właśnie staram się to ustalić.
Znowu to samo. Dlaczego?
Potrzebne są bardzo szczegółowe pomiary.
Zaczynajmy.
Kalibracja urządzenia. Należy zareagować na podane słowo kluczowe.
Szybko i bez zastanowienia, jasne.
Choroba.
Ja.
Bunt.
Johnny.
Ja.
Samotność.
Teraźniejszość.
Piekło.
Przyszłość.
Nie wiem.
Plantacja kukurydzy. Jak okiem sięgnąć, widać tylko falujące zboża. Słońce oślepia, łodygi roślin rozstępują się na boki. Za nimi zaczyna się obszar, przez który przejechał automatyczny kombajn.
Upał wywołuje suchość w ustach. W ziemi znajduje się gniazdo gryzoni.
Maszyna rozorała miękką glebę. Widać ślepe noworodki polnej myszy skupione wokół przeciętego na pół ciała matki. Układ jest symetryczny, przypomina rozetę. Usta zaczyna wypełniać ślina.
Wystarczy.
Pomiary zakończone. Proszę przygotować się do testu funkcji motorycznych. Należy wejść na bieżnię. Badanie funkcji motorycznych. Łącze osobiste.
Ech, ostatnio nie skończyło się to dobrze.
Wolny marsz.
Nie, to nie ma sensu.
Badania są konieczne. Zatrzymać bieżnię. Koniec testów na dziś. Połączenia zostały odblokowane. Można już skontaktować się z Ziemią.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
W ostatnich tygodniach byliśmy świadkami narastającego napięcia na linii Arasaka-Militech. Groźba konfliktu była poważna. Wielu komentatorów ostrzegało wręcz przed wybuchem kolejnej wielkiej wojny korporacyjnej. Zaostrzenie konfliktu zbiegło się z przejęciem sterów firmy przez Yorinobu Arasakę, który oskarżył Militech o zabójstwo ojca. Oskarżenia pogorszyły relacje firm. Do nieoczekiwanej zmiany doszło tuż po powrocie Saburo Arasaki, który to powrót przełożył się na odprężenie w relacjach między megakorporacjami.
継続は力なり。荒坂社の基本理念です。息子の頼信はこの言葉を忘れ、焦って変化を求めすぎました。私が敵味方両者に説き続けてきた教訓。完璧なものを変える必要はない。これが真理なのです。以上となります。
Saburo Arasaka i obecna prezydent NUSA Rosalind Myers spotkają się, by opracować koncepcję zmierzającą ku trwałemu pokojowi. Już dziś, w geście dobrej woli ze strony korporacji Arasaka, jej szef zdecydował o wycofaniu z Night City grupy 15 ciężkich
Jak długo jeszcze będą ciągnęły się badania?
Musimy mieć dokładne pomiary.
Mam już tego dość.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
Proszę usiąść na łóżku. Należy zareagować na podane słowo kluczowe. Szybko i bez zastanowienia. Lojalność.
Johnny.
Należy zareagować na podane słowo kluczowe.
Szybko i bez zastanowienia.
Człowieczeństwo.
Brak.
Należy wejść na bieżnię.
Nie.
Szybko i bez zastanowienia. V.
Chcę rozmawiać z Hanako Arasaką.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
Kurwa! Dosyć tego! Nienawidzę tego miejsca! Kurwa! Pierdolcie się! Koniec z tym!
Wyglądasz jak wtedy, gdy zabrałem cię ze złomowiska. Wstawaj.
Takemura? Co ty tu robisz?
Przyleciałem porozmawiać. Co za miejsce. Nic dziwnego, że wariujesz.
Przyleciałeś mnie stąd zabrać?
Prosili mnie, żebym z tobą porozmawiał.
Co teraz zamierzasz? Nadal będziesz chronił tyłek Saburo?
Zostałem przeniesiony do Japonii. Prosto stąd lecę do Takamatsu.
Dlaczego?
Nowe czasy, nowe obowiązki, a za dużo gadania.
Widziałem, że Saburo Arasaka wrócił. W ciele Yorinobu.
Sprawiedliwości stało się zadość.
Dostałeś swoją zemstę? Czujesz się usatysfakcjonowany?
Wierzę, że Hanako Arasaka wybrała najlepsze rozwiązanie.
Saburo Arasaka powinien pozostać martwy.
Wielu życzy mu śmierci, a on przeżyje wszystkich.
Nigdy nie zrozumiem, dlaczego tak hołubisz tego człowieka.
Bo nie spędziłeś życia u jego boku i... Zresztą nie przyleciałem tu rozmawiać o Arasakach.
Dobrze, to co masz mi do powiedzenia?
Przykro mi, ale nic dobrego. Powiem bez ogródek, operacja w niczym nie pomogła. Umrzesz, zanim nadejdzie zima.
Kurwa!
Musisz zaakceptować prawdę i wysłuchać, co mam do powiedzenia. Są inne możliwości.
Obiecywałeś, że Arasaka mnie naprawi, jeśli ci pomogę.
Naprawdę w to wierzyłem.
Powiedziałeś, że masz możnych przyjaciół. Gdzie oni teraz są?
Nie przyleciałem tu z pustymi rękami. Porozmawiajmy o innych możliwościach.
Hanako Arasaka obiecała, że uratuje mnie przed śmiercią.
Dlatego w jej imieniu chcę przedstawić ci alternatywę.
Czyli zostało mi kilka miesięcy życia.
Na początku będziesz czuł się nieźle. Potem choroba zaatakuje z całą gwałtownością. Ostatnie tygodnie życia spędzisz w łóżku.
Kurwa.
Nie złość się, proszę. Chcę porozmawiać o alternatywie.
O czym ty mówisz? Już raz wam zaufałem i zawiedliście.
Możesz dołączyć do programu Secure Your Soul. Hanako Arasaka wydała zgodę. Musisz opuścić ciało. Arasaka przechowa twój engram w Mikoshi do czasu, aż znajdzie sposób na przeniesienie konstruktu do nowego ciała.
A dlaczego nie mogę dostać nowego ciała od razu?
Przy obecnym stanie wiedzy to technicznie niemożliwe.
A przypadek Saburo Arasaki?
On znalazł się w ciele syna. Zgodność tkankowa ułatwiła transfer. A twój fenotyp na skutek działania chipu stał się unikatowy. Korporacja nie jest w stanie zapewnić ci odpowiedniego ciała.
Wybacz, ale to brzmi jak podstęp. Arasaka chce mnie uwięzić.
Przeceniasz swoją rolę. Dla Arasaków jesteś i zawsze byłeś nikim. Tą ofertą Hanako Arasaka hojnie płaci za twoje usługi. To wszystko. Nie ma, jak to mówicie, drugiego dna.
Nie, to nie brzmi dobrze. Jeśli się zgodzę, będą mogli ze mną zrobić dosłownie wszystko.
Będzie cię chronić umowa. Podpisz ją i będziesz żył. Jest tam napisane, że zrzekasz się prawa własności, ale bądź spokojny. Po prostu prawo nie nadąża za przemianami w świecie i engram nie ma statusu osoby.
Mam stać się rzeczą należącą do korporacji?
Podobnie jak wiele gwiazd braindance'u i wielu polityków. Nikt dotąd nie narzekał na warunki programu.
A jeśli się nie zgodzę?
Nie jesteś więźniem. Możesz zabrać swoje rzeczy i wrócić do Night City. Ja na twoim miejscu podpisałbym dokumenty, ale wybór należy do ciebie. Zastanów się dobrze.
Już postanowiłem. Wracam na ziemię.
Czeka cię śmierć.
Lubię cię, Takemura. I dziękuję, że pofatygowałeś się na orbitę, żeby mi pomóc. Ale jednego nie rozumiałeś i nigdy nie zrozumiesz.
Czego mianowicie?
Nie wiesz, jak wspaniale być wolnym człowiekiem.
Przemawia przez ciebie gorycz, zastanów się jeszcze.
Żegnaj. Dużo razem przeżyliśmy. I nigdy cię nie zapomnę.
Żegnaj.
A thing of beauty, I know, will never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, how you're everywhere.